dwudziestego piątego stycznia Nawrócenie świętego Pawła Apostoła. Biblia opowiada o nawróceniu świętego Pawła Apostoła. Szaweł urodził się w Tarsie, obecnie Turcja, około piąty dziesiąty rok po Chrystusie. Pochodził z żydowskiej rodziny silnie przywiązanej do tradycji. Mając około dwadzieścia pięć lat, stał się zdecydowanym przeciwnikiem i prześladowcą Kościoła. Około trzydziestego piątego roku jechał do Damaszku, aby tam wtrącić do więzienia chrześcijan. Jak podają dzieje apostolskie, u bram miasta olśniła go nagła światłość z nieba, a gdy upadł na ziemię, usłyszał głos: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Kto jesteś, Panie? Powiedział. A on: Jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Wstań i wejdź do miasta, tam ci powiedzą, co masz czynić. Po tym nagłym, niespodziewanym i cudownym nawróceniu przyjął chrzest i zmienił imię na Paweł. Święty Paweł, nazywany apostołem narodów, jest autorem trzynastu listów włączonych do Nowego Testamentu. Zginął śmiercią męczeńską przez ścięcie mieczem w tym samym roku co święty Piotr, apostoł, sześćdziesiąty siódmy rok. W Rzymie wybudowano bazylikę świętego Pawła za murami.